Tegoroczna edycja Rolnik szuka żony wchodzi w decydującą fazę. Część z uczestników wybrała już swoje drugie połówki. Wiktoria zdecydowała się na Adama, którego przedstawiła już rodzinie. A jak potoczyły się ich dalsze losy? Komentarze na social mediach budzą niepokój. Trwająca, jedenasta edycja Rolnik szuka żony nie zawiodła. Przez kilka tygodni Agata, Wiktoria, Marcin, Rafał i Sebastian poszukiwali odpowiednich kandydatów i kandydatek na drugą połówkę. Sporo działo się między innymi u Agaty, w przypadku której pierwszy raz w historii reality show T V P, to kandydat zrezygnował z uczestnictwa programu. Emocji nie brakuje też u Wiktorii, czyli najmłodszej rolniczki. Jej ostateczny wybór nie przypadł do gustu fanom. Wiktoria z Rolnik szuka żony wybrała Adama. Intern, gwiazdy trwającej edycji Rolnika powoli dokonują ostatecznych wyborów. Tak też zrobiła już Wiktoria, która do udziału w programie zaprosiła trzech mężczyzn, Łukasza, Adama i Szymona. Pierwszy odpadł Łukasz, który od początku nie podobał się rolniczce. Później nie było już tak łatwo, bowiem pozostali mężczyźni wpadli jej w oko, zresztą ona im również. I gdy wydawało się, że to Szymon jest faworytem, to najmłodsza z rolniczek zdecydowała się pożegnać właśnie z nim. Uczestnik nie krył zawodu, bowiem Wiktoria naprawdę wpadła mu w oko. Ostatecznie pozostała z Adamem i to właśnie z nim próbowała zbudować bliską relację. W ostatnim odcinku mężczyzna zapytał oficjalnie, czy zostanie ona jego dziewczyną. Wiktoria zgodziła się, a widzowie mogli zobaczyć ich pierwszy pocałunek. Wiktoria z Rolnika nie jest już z Adamem? Komentarze internautów mówią jedno. Wiktoria w ostatnim odcinku, gdy zgodziła się zostać dziewczyną Adama, przedstawiła go rodzinie. Ku uciesze rolniczki, mężczyzna przypadł do gustu jej najbliższym. Czy jednak para jest ze sobą do dziś? Oczywiście trzeba pamiętać, że odcinki kręcone są w okolicach wakacji, więc od tego czasu minęło już kilka miesięcy.
Według doniesień jednego z internautów Wiktoria nie jest już z Adamem. Zdradził, że rolniczka była widziana z kimś innym, a na jedną z imprez wybrała się z Szymonem.